Godzina 10:30 to moment, kiedy za chwilę poznamy jeszcze więcej szczegółów dotyczących dzisiejszych danych covidowych. Jak wiemy już dla dzieci od 5 roku życia. Te skierowania są już w większości wystawione. Od jutra będzie można dzieci zapisywać, a od czwartku mają być właśnie pierwsze terminy. Od 16 grudnia pierwsze terminy na szczepienie dla dzieci od 5 roku życia, ale warto też sprawdzić punkty, w których szczepione będą dzieci, bo to nie będą koniecznie te same punkty, które były dla dorosłych. Dzieci muszą przejść badanie pediatryczne, kwalifikacje Ministerstwa Zdrowia. Dzisiaj do szpitali w ciągu minionej doby 407 nowych pacjentów w skali całego kraju trafiło. A teraz Stany Zjednoczone i dramatyczny krajobraz po przejściu serii tornad. Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden zapowiada pomoc federalną dla stanu Kentucky, który najbardziej ucierpiał w tornadach, jakie w ten weekend przeszły przez środkową część kraju. Według dotychczasowych ustaleń w samym Kentucky zginęło co najmniej 80 osób, a w czterech innych stanach co najmniej 14. Jak opowiadał w telewizji CNN gubernator Kentucky, rozmiar zniszczeń przeraża, bo z powierzchni ziemi po prostu zniknęły całe miasteczka. To próby przekraczania granicy, o jakich mówiliśmy, a teraz weekend jaki za nami, bo to był weekend cudów, czyli wyjątkowy finał Szlachetnej Paczki, który już za nami. W 2 dni pomoc dotarła do ponad 17 tysięcy rodzin i to kilka tysięcy więcej niż przed rokiem. W sumie wolontariusze byli w ponad 600 miejscowościach w całej Polsce. No i było bardzo dużo emocji, wzruszeń, łez i podziękowań.